Hej, jakimi kobietami się interesować? Powiem szczerze, że bardzo często się do nich dostać trudno, ponieważ te naprawdę interesujące kobiety to ma chłopaka, <laughs> albo jak już kończy z chłopakiem, to już dziesięciu czeka w kolejce. Taka kobieta nigdy nie powie ci czegoś takiego, że nie ma fajnych facetów, że tych facetów nie ma w danym mieście, że ona musi jechać do innego miasta, żeby szukać facetów, albo do innego kraju jeszcze, żeby szukać facetów. Ta kobieta po prostu ciągle większość życia spędziła w związkach. Spędziła z jednym chłopcem, z drugim może chłopcem, z trzecim jakimś tam facetem, ale zawsze tam przeważnie były związki. Tam nie było ciągle jakichś luźnych układów, jakichś luźnych, y, dziwnych <laughs> tych, jakichś dżentelmenów pojawiających się nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak. Tam nie było ciągle jakichś dzi- wy, udzi- <laughs> wydzi- wydziwionych rzeczy. Po prostu. Zawsze obserwuj takie panie, bo gdy spotkasz i będziesz szukał fajnego związku, fajnej stabilizacji lub yy, no, jakiejś tam miłości życiowej, to warto by było skupić się na takich paniach. Na takich właśnie, które nie są takie łatwe yy, do poderwania, które nie wiadomo gdzie je można spotkać. Nie są co tydzień na pewno w danym barze, bo jeżeli widzisz twarz w danym barze pań, dziękujemy od razu. Ewentualnie, <laughs> ewentualnie jak mamy chwilkę i jesteśmy samotni, to możemy je zaprosić tu czy tam, ale <laughs> nie poświęcać zbyt dużo czasu, tą rączkę trzeba pocałować, podziękować i to wszystko. No bo jeżeli ona jest, <laughs> jest atrakcją, twarzą danego baru, całujemy rączkę i <laughs> prosimy wręcz, żeby nią była dalej. Przecież nie możemy jej tego zabronić, prawda? Jeżeli już dziesięć lat stoi w tym barze z tą swoją buzią i kiedy nie przyjdziesz, przyjdzie za tydzień do baru, ona jest w tym barze za dwa tygodnie, nagle przychodzisz po pięciu latach przez przypadek, ona dalej w tym barze siedzi, no to gratulujemy jej za to, że jest barową dziewczyną i to jest też super i trzeba po prostu, no, <laughs> też jej odnaleźć jej rzeczywistość. Ale pamiętajcie, aby do związku skupiać się na kobietach, które rzadko można spotkać, które przeważnie mają facetów i